Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj kolejny tutorial, dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać ten look zainspirowany filmem Fifty Shades of Grey. Nie będzie to jednak typowo popielata propozycja, ponieważ dodałam tutaj nutkę pikanterii. Mam nadzieję, że ta propozycja się Wam podoba i że zostaniecie zobaczyć, jak wykonać ją krok po kroku. Tym razem zaczniemy troszkę inaczej, a mianowicie od nałożenia na powiekę nieruchomą bazy pod cienie z firmy Absolute New York i to jest Eyeshadow Primer. To była baza, którą kiedyś dostaliśmy w bodajże Big Glossy. Pracę z okiem zaczniemy od łuku brwiowego. Pod sam łuk brwiowy nakładamy cień z firmy Inglot. Jest to matowy cień o numerku trzysta pięćdziesiąt jeden. Jest to budyniowy kolor. Następnie precyzyjnie w załamaniu powieki nakładamy za pomocą pędzla Hakuro numer H siedemdziesiąt osiem czarny matowy cień, również z firmy Inglot. Jest to numer trzysta dziewięćdziesiąt jeden. Kącik zewnętrzny wyciągamy z kolei ku górze. Następnie bierzemy pędzel miotełkę i granice tego cienia rozcieramy ku górze. Następnie granice cienia budyniowego oraz tego czarnego będziemy łagodzić za pomocą popielatego, klasycznego cienia. Jest to taki typowo mysio-szary kolor matowy.
I jeszcze mocniej rozcieramy granicę między popielem a tym budyniowym, dodając po prostu budyniowego koloru. Samo załamanie powieki wzmacniamy jeszcze czarnym cieniem. Ponownie rozcieramy granicę między czernią a popielem. Następnie za pomocą kamuflażu oraz cienkiego, płaskiego pędzelka do korektora wyostrzamy linię cienia czarnego przy naszej powiece ruchomej. Do tego celu użyję kamuflaż z firmy Kryolan. Na wydzieloną przestrzeń płaskim pędzelkiem wtłaczamy popielaty cień. Ten sam, który użyliśmy przy rozcieraniu czarnego cienia z budyniowym. Jeśli granica nie jest dostatecznie ostra, możemy ją jeszcze poprawić jakimś cieniutkim pędzelkiem oraz czarnym cieniem. Następnie przechodzimy do dolnej powieki i oczywiście zaczynamy od nałożenia kamuflażu tuż pod linią rzęs. Na dolną powiekę nakładamy po raz kolejny ten sam popiel, który był nałożony na całą powiekę ruchomą. Zbliżając się do kącika wewnętrznego, staramy się zjechać tutaj delikatnie w dół, zostawiając takie skrzydełko tutaj właśnie na ten bardzo mocno neonowy zielony kolor. Następnie przechodzimy do eyelinera i będziemy nim malować linię tuż nad linią rzęs. W tym celu użyję żelowego eyelinera z firmy Maybelline. Kreskę oczywiście w zewnętrznym kąciku wyciągamy ku górze.
Następnie również tym samym żelowym eyelinerem delikatnie zaznaczamy sobie linię rzęs na dolnej powiece. Linię tę rozcieramy popielatym cieniem. Kochani, następnie nakładamy na całą linię wodną oraz na kącik wewnętrzny. Jeżeli dysponujecie jakimś neonowym eyelinerem, to oczywiście możecie to zrobić tym. Możecie również użyć do tego neonowy cień i zmieszać ten cień z Diorline'em. Efekt będzie dokładnie ten sam. Natomiast ja dysponuję w swoim kufrze kosmetykami neonowymi i ja użyję do tego celu farbki z firmy Stargazer. Jest to farbka, którą kupiłam na Allegro w kolorze oczywiście green. Kolejny krok to mocne wytuszowanie rzęs i w tym celu użyję z Yves Rocher Sexy Pop. I już ostatni krok w tym makijażu oka, a mianowicie wyostrzenie zewnętrznej granicy tego naszego cut crease. I w tym celu użyję korektor z firmy N Y X H D numer C W zero cztery. Kochani, ślicznie Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten tutorial przypadł Wam do gustu i oczywiście czekam na Wasze kciuki w górę. Nie zapomnijcie też zasubskrybować tego kanału. A jeśli byliście już na filmie w kinie Fifty Shades of Grey, dajcie znać w komentarzach, jakie są Wasze uwagi na jego temat. Pozdrawiam Was ciepło i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!